Kto pierwszy, ten lepszy! Betty! Hej, Betty! Hmm. Gdzie jesteś? Hej! Co się dzieje? Czy, czy coś się stało?
Ja nie chcę tam jechać.
O, nie smuć się. W Akademii Księżniczek będzie fajnie. I wreszcie zobaczysz się z koleżankami.
Wiem, tak, bardzo się za nimi stęskniłam, ale naprawdę boję się tego jarmarku życzeń.
<laughs> Tak, twój zeszłoroczny pokaz jeździecki był bardzo kreatywny. <laughs>
Nie rozumiem, dlaczego tylko mnie nie udało się uzbierać żadnych datków na cele charytatywne.
W tym roku będzie lepiej. Wierzę w ciebie.
Hmm.
Wiesz, jeśli chcesz, to mogę ci pomóc.
Dzięki, ale... Nie, powinnam to zrobić sama. Inaczej to nie będzie miało znaczenia.
<laughs> Dobrze, więc lecimy! Kto pierwszy dojedzie, ten wygrywa!
Dogonię cię! Uff, pozwoliłeś mi wygrać! <laughs>
Jeśli sama nie uwierzysz we własne umiejętności, to nikt nie uwierzy. Mm.
Wielkie nieba! Tak przecież nie wypada! Księżniczko, proszę wstań! I gdzie jest twoja kareta?
Ja naprawdę nie miałam pojęcia.
Betty, nic ci nie jest?
Bardzo przepraszam.
Ja jestem bardzo ciekaw, co wymyślisz na jarmark życzeń. <laughs> Mua. Mua. Do zobaczenia i powodzenia!
Hej, Bintu, Sally, Nadia, Kim!
Hej,
Tak bardzo się cieszę, że was wreszcie widzę.
Tęskniłyśmy za tobą. Jak zdrówko?
Dobrze, tak, a nawet bardzo dobrze, dzięki. A wy jak się macie?
Moje drogie księżniczki, przygotowałam poczęstunek. <clears throat> W mojej Akademii Księżniczek to ja sprawuję władzę, a wy musicie się mnie we wszystkim słuchać.
O, uwielbiam wiśnie. Przepraszam.
No dobrze. Dziewczęta, sprawdzę waszą wiedzę. Zacznij, Sally.
Mm.
Planujesz zjeść to ciasto nożem?
Radziłabym użyć łyżeczki.
Nie otwieraj tak szeroko buzi. Jak możesz dalej jeść, kiedy ja już skończyłam? Przecież nie proszę was o wiele! Czy waszym zdaniem tak zachowują się następczynie tronu? Tylko jako przyszłe królowe będziecie mogły uzbierać datki na jarmarku życzeń i przekazać je na różne cele charytatywne. Ale przede wszystkim potrzebny jest talent.
E, Cóż, dobrze piekę.
Dobrze nie znaczy najlepiej. Jeśli twoje wypieki nie będą doskonałe, to klienci bardzo szybko odejdą. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak trudno jest znaleźć porządnego cukiernika. Ciasto to podstawa każdego wypieku, drogie panie. Hm. Oczywiście wybrałaś jeden z najtrudniejszych przepisów. Będąc w twoich ciasnawych bucikach, zaczęłabym się martwić.
Moje buty są w sam raz.
Hmm.
Tylko nie to! O!
Zabrać to, to nie wytrzymam! Zabrać go stąd!
No, Kim, wyżej noga, głowa do góry i zwrot.
Z gracją i wdziękiem. Dokładnie tak. Dobrze. Eee... O. Machając z balkonu do poddanych, pamiętajcie o ruchach dłoni.
Betty, nie smuć się tak. Mamy przecież jeszcze czas, żeby poćwiczyć.
O, każda z was jest w czymś dobra. A ja tylko wam przeszkadzam.
Jeśli robisz coś z pasją, to z pewnością w końcu ci się to uda. Pamiętasz, moja pierwsza roślinna rzeźba nie miała żadnych liści.
A nawet jeśli wyjdą ci jakieś zakalce, to ja i tak je zjem.
Ja tak samo.
No i ja! Ja też.
Bitwa na poduszki!
O, o nie! Au. Hmm? A to co? O!
Dziewczęta, za chwilę zaczniemy poranną sesję zdjęciową.
Ha?
Musicie zapamiętać, macie wyglądać idealnie zawsze i wszędzie.
<laughs> Proszę spojrzeć. Mam nowy przepis. Będzie idealny na ten upał.
Nasi goście to smakosze. Poszukaj czegoś bardziej wykwintnego. Poza tym ta kleista papka roztopi się w rękach i narobi bałaganu. No i masz mąkę na twarzy. Dołącz do reszty. Chcę zobaczyć zwycięski uśmiech.
Betty!
O, Tina! Co ty tutaj robisz?
Będę uczyć księżniczki jazdy konnej. Jestem przekonana, że będziemy się przy tym bardzo dobrze bawić.
Oh.
Wyglądasz raczej na smutną.
Nie mam pomysłu na jutrzejszy jarmark. Jest jedna rzecz, którą chciałabym zrobić, ale według hrabiny to tylko zwykła, kleista papka.
<laughs> Mówisz poważnie? Od kiedy przejmujesz się tym, co mówi hrabina? Zwłaszcza, że ona rzadko kiedy ma rację. <laughs> Może będę mogła ci pomóc. O!
Pomoc na pewno mi się przyda. <laughs> Wanilia. Dodajmy parę kropel. Mmm, śmietanka.
Już podaję!
Mm? Już sama nie wiem, czy to dobrze smakuje.
Może wystarczy to zamrozić. Mm. Wtedy lepiej uda się ocenić smak.
Dobrze, chyba mam pomysł. Będziemy potrzebować około jeden i pięćdziesiąt dziewięć setnych metra sześciennego lodu.
Ile? Dobrze, sprawdzę, czy mamy tyle w pałacu.
Przywiozłam bryły lodu! Tyle, ile chciałaś.
Jesteś niesamowita! Dobrze, a teraz chłodzimy i mieszamy.
O, ale się zmęczyłam. Masz zamiar tak mieszać przez całą noc?
Tak, chcę uzyskać kremową masę. Idź spać, Pina, już i tak bardzo mi pomogłaś. Dobranoc, śpij dobrze.
Dobranoc, pchły na noc.
Chłodzimy i mieszamy. Chłodzimy i mieszamy. Chłodzimy i mieszamy. Chłodzimy. O, o nie, niedobrze, chyba zaspałam. Jarmark życzeń rozpocznie się już za chwileczkę. Szybko, muszę się śpieszyć.
Ugh. Całe szczęście, że przygotowałam ten tort. Ale nie mogę zrozumieć, po co ci ta skrzynia.
Hrabino, wszystko pani wytłumaczę w odpowiedniej chwili. Tada! Proszę, spróbuj, czy dobre.
Mmm. To jest przepyszne. Mhm. Mhm.
Niesamowite.
Jestem pozytywnie zaskoczona, księżniczko Elizabeth. Przyznaję, że miałaś całkowitą rację co do tej kleistej papki.
O! <laughs> Udało się! <laughs>